Tamten robotnik miał rację, tu jest miasteczko. Kogo ja widzę? Mój pomocnik. Cześć stary. Myślałem, że cię już nie zobaczę.
Złapali mnie do więzienia. Wyszłem za dobre sprawowanie. Jak miło cię znowu widzieć.
Mogę gdzieś zamieszkać. Tylko na chwilę.
No pewnie, przyjacielu.
Poszukam jakiegoś domku. Dobrze, że mam klucze. Jestem magikiem. Ale tu przytulnie.
Słuchaj, powiem ci, gdzie jest stacja pociągu.
Okej, no to powiedz.
A teraz przepraszam, muszę do toalety. O, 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 jak dobrze.
Cześć, to ja idę.
Cześć, Robaczywku. Mój stary kumplu.
Witaj.
Co z twoim uniwersytetem?
Wszystko dobrze. Ale teraz go remontują.
Kto to?
To jest praktykant, Jackson.
Jak ci leci?
Dobrze, a teraz wezmę swój bagaż. Niestety muszę się przeprowadzić. Ale nie wiem gdzie. Może ty byś wiedział gdzie. Jak tam? Wszystko w porządku. Niestety, ale nie ma cementu. Zadzwoń do sklepu. Proszę. No pewnie, że zadzwonię. Zrobię wszystko, żeby remont się udał. Halo. Tu profesor Robaczywek. Zamówiłem cement na dzisiaj. Gdzie on jest?
Jedzie autem do stacji kolejowej. Dotrze za jeden dzień. Panie Robaczywku.
Dziękuję. Dobrze, że mam śmieszny worek cementu.
Robaczywku. Robaczywku. Wiem, gdzie możesz zamieszkać.
No gdzie?
To jest niespodzianka. Ja tam lecę.
Jejciu, tu mam mieszkać. Ale fajnie. Jupi, jupi, jupi.